Czasami wychodząc już ze sklepu po zakupie bułek, zadaję sobie pytanie, czego najbardziej żałuję. Czy tego, że przymykałem oko na wieczne dżesowanie mojego ojca, aż przyniosło to dla niego patologiczne skutki? A może młodzieńczych wygłupów na kradzionym motocyklu, przez które obecnie mam dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów? Przechodząc pośród ludzi, których widuję na co dzień od 20 lat, czuję się jak ktoś kompletnie obcy, jak duch. Uciekam więc do miejsc, z których mogę dokładnie przyjrzeć się życiu w najbliższej okolicy. Dzięki temu wyciągam wnioski. Wszystko wokół nas się zmienia, a ja wciąż jestem zwykłym chłopakiem z osiedla.